Następną osobą, którą zaprosimy tutaj na środek, jest pan Marcin Zjeżdżałka. Witamy i prosimy o prezentację ciała bokiem. Prosimy o odwrócenie się. Prosimy o powrót bokiem. A jury proszę o porównanie ciała pana Marcina z ciałem, które pan Marcin na fotografiach przysłał 5,5 miesiąca temu.
Tak, widzimy, w których miejscach twoim zdaniem najwięcej zeszło ci tkanki tłuszczowej.
Najwięcej w brzuchu. Dzisiaj zmierzyłem się rano, miałem 95, mam 77, więc no ta tkanka w brzuchu i w dolnej części pleców najbardziej. Na ramionach, w klatce, bo ta klatka była taka stłuszczona, że mnie z boku zwisała. No to zdjęcie boczne musiałoby być, a tutaj go nie ma, ale trudno. W każdym razie mi tak zwisała <laughs> już dosyć solidnie, teraz już tego nie ma. No i z całego ciała po troszku.
Mówiłeś o rozbudowie masy mięśniowej. W których partiach najwięcej?
Ponieważ była taka dysproporcja między tą taką wielką, grubą górą, a tymi chudziutkimi nóżkami, to najbardziej przykładałem się do ud tak naprawdę. Nie wiem, na ile mi urosły, natomiast sądzę, że te proporcje poprawiłem bardziej może pracując nad brzuchem, ale nad udami ciężko również. Również barki. No chciałem, żeby ta sylwetka była taka bardziej dramatyczna, więc rozbudowa barków uznałem za taką dosyć istotną. No i całego ciała po trochu. Stwierdziłem po prostu, że na 40 urodziny, które mam już za rok, zrobię sobie prezent i zrobię sobie życiową formę. Także do tego czasu myślę, że będzie już zrobione wszystko tak, jak powinno być.
Patrząc na twoją sylwetkę i na jakość mięśni, jaką prezentujesz, najlepszą jak do tej pory, nikt takiej jakości jeszcze tutaj przynajmniej nie zaprezentował. Chciałem zapytać o dietę. Z tego, co wcześniej słyszeliśmy, to ja przynajmniej takie odniosłem wrażenie, że wszyscy mówiąc o diecie mówili, że jedzą trochę ryżu, trochę jajek, trochę mięsa i tak dalej, ale odniosłem takie wrażenie, że nie każdy, znaczy nikt generalnie nie wie tak naprawdę, ile czego jest, ile czego je i przez to generalnie trudno osiągnąć taką, można powiedzieć, formę startową, jaką ty prezentujesz. Powiedz coś może o swojej diecie, bo widać, że podszedłeś do tego bardziej poważnie na pewno niż poprzednicy.
Stosowałem przez większą część okresu przygotowań rotację węglowodanową, przy czym taką bardzo stromą, w te dni wysokowęglowodanowe jadłem 300 gramów węglowodanów, a w niskie 150 i 150 w te pośrednie. Więc taka stroma bardziej na mnie działała niż taka płaska stroma. Również eksperymentowałem, ponieważ miałem bardziej pobudzony metabolizm, byłem bardziej głodny i odebrałem to jako po prostu dobry znak działania tej diety. Jeżeli chodzi o ilość białka, stosowałem 180 gramów białka dziennie i około 80 gramów tłuszczów. I przez ostatnie 2 miesiące, ponieważ postęp był duży, ale nie taki, jakiego oczekiwałem, zastosowałem dietę ketogeniczną. I tam zastosowałem 240 gramów białka, 160 gramów tłuszczów i węglowodanów tyle, co tam się przedostało z kawałka brokuła czy sałaty. No i w końcowym etapie zrobiłem sobie również rotację, czyli wrzucałem co drugi dzień w ogóle bez tłuszczów również, czyli samo białko.
No efekt dzisiaj jest naprawdę bardzo dobry, także wszystko się pewnie udało na 100%.
Mam nadzieję.
Czy jury ma jeszcze jakieś pytania do pana Marcina?
To wszystko, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Prosimy o prezentację tyłem i o powrót. Prosimy o porównanie zdjęć pana Mateusza przed przemianą i sylwetki, którą prezentuje dzisiaj.
Widzimy duże zmiany. Ja mam pytanie, bo tutaj jesteś uparty, zawsze dążysz do celu. Biorący przykład z doświadczonych zawodników, czy możesz nam coś przybliżyć?
Przybliżyć. No znaczy, zawsze wchodzę na strony, na przykład różne, dajmy Muscular Development, biorę tam przykład z Radka Słodkiewicza, z Karnowskiego, z czołówki Polski, polskiej kulturystyki. No mniej więcej to w ten sposób wygląda.
Myślałem, że wymienisz jakieś nazwiska, <laughs> wiesz, dlatego stąd to moje pytanie. Dobrze, twoim celem było zredukowanie na całym ciele tkanki tłuszczowej, tak?
Tak.
I najbardziej w obwodzie pasa.
Tak, dokładnie.
Ile zjechałeś?
Miałem 103, w obecnej chwili mam 74, 73.
No to sporo. A jaki wiek?
No bardzo sporo. Wiek, to znaczy mój wiek jest 23 lata.
Dziękuję.
Proszę.
Ja tak może wszystkich nudno pytam o tą dietę, ale generalnie wszyscy wiemy, że jest mnóstwo różnych sposobów zdobywania formy. Tutaj przed chwilą kolega nam opowiadał o diecie ketogenicznej. Powiedz, jaką ty dietę zastosowałeś, bo jednak jakby nie patrzeć, na początku tego tłuszczu miałeś sporo, także...
Bardzo sporo. Dietę, jaką stosowałem, jest to dieta tłuszczowa, składająca się
Czyli również ketogeniczna dieta, tak?
z piersi z kurczaka, z pieczonych ziemniaków i karkówki. Jadłem co 3 godziny, do tego dorzuciłem aeroby, no i trening siłowy.
Bo ziemniaki to raczej nie tłuszcze, nie?
Ziemniaki pieczone. Pieczone.
No, no.
I przez jaki okres czasu trzymałeś taką dietę?
3 miesiące.
I przez 3 miesiące jest taka metamorfoza.
Tak, tak.
A trening siłowy, powiedz, jak wyglądał? I aerobowy?
Aeroby zawsze robiłem z rana na czczo o 6 godzinie. Później w godzinach po pracy o 18 dajmy, chodziłem na siłownię. Dajmy, w poniedziałek była to klatka z brzuchem. No i po treningu siłowym były znowu aeroby.
No myślę, że wszystko wiemy. Efekt jest naprawdę bardzo duży. Szczególnie po twarzy tu widać naprawdę metamorfoza niesamowita.
Dokładnie. Czuję się też świetnie.
No na pewno. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy również panu Mateuszowi. I poprosimy następną osobę, pana Mikołaja Szałwińskiego. Prosimy o odwrócenie się i o powrót do pozycji wyjściowej również bokiem. A jury proszę o ewentualne pytania.
O, pierwsze pytanie brzmi, ile pan ważył przed cyklem?
No zacząłem w sumie od wagi 115, tylko zdjęcia przysłałem przy 109. Trochę się tak spóźniłem z wysłaniem zdjęć. W tym momencie coś około 101, max 102.
To ile pan zgubił w sumie?
13 kilo, ale od wstawienia zdjęć w listopadzie to było 7-8.
Mhm. A mógł pan coś wspomnieć o swojej diecie, jak się pan odżywiał, co do tego doprowadziło?
Z dietą to może kiedyś przesadziłem, jadłem ile wejdzie. <laughs> Się doprowadziłem do stanu z 70 do 115 w sumie i to już było za dużo. Ograniczyłem przede wszystkim węglowodany, ale nie do minimum, bo jak za mało było, to też byle jak się czułem i po prostu węglowodany też musiały być. Tak, dieta zbilansowana.
To ile razy pan dziennie je?
6 razy dziennie, w zależności jak wieczorem idę spać, jeszcze później trochę, to jeszcze siódmy posiłek tam przed snem.
Rozumiem.
Dziękujemy.
Czyli dziękujemy już, więcej pytań jury nie ma. A ja poproszę następnego uczestnika konkursu, pana Przemysława Filozof. Prosimy o odwrócenie się. Prosimy jeszcze raz bokiem i I przodem do jury. A jury proszę o ewentualne pytanie.
Interesujesz się kulturystyką. Ile lat trenujesz?
Trenuję 3 lata. Z początku trenowałem tylko i wyłącznie siłowo, po czym po roku zdecydowałem się na bardziej budowę fitnessową i cały czas do tego dążę i buduję masę mięśniową. No tak jak widać na zdjęciu, z zachowaniem poziomu tłuszczu.
Twoim zdaniem, gdzie najwięcej tej masy mięśniowej przybyło?
To znaczy się trening miałem ogólny na każdą partię części ciała i chciałem po prostu wszędzie dobrać mięśni, żebym wyglądał proporcjonalnie.
To powiedz może, co rozumiesz w tym sensie, że trening ma dawać taką proporcjonalną sylwetkę. Uważasz, że generalnie wszystkie grupy mięśniowe reagują u ciebie tak samo, czy na przykład kierujesz się jakimś priorytetem, coś na przykład idzie słabiej niż inne grupy, na coś zwracasz większą uwagę?
To znaczy są grupy słabsze, są grupy silniejsze. Skupiam się na słabszych grupach. Łydki strasznie nie chcą w ogóle iść i skupiam się właśnie generalnie teraz na tym, nad nogami i nad rękoma, bo góra już jest w miarę ok, wyprofilowana, ale jeszcze pracuję bardzo nad nogami i nad rękoma.
Jeżeli interesujesz się kulturystyką, to powiedz, masz jakieś myśli, jakieś plany startu w jakichś zawodach, bo masz już całkiem sporą tą masę mięśniową, jeżeli chodzi o górną część ciała.
To znaczy się kilka razy startowałem w zawodach siłowych typu wyciskanie na ławce leżąc i później przeszedłem na takie właśnie zawody jak FitForLife, właśnie pokazy i tym podobne.
Czyli już kiedyś na scenie stałeś, rozumiem, takiej prezentując sylwetkę?
Nie, na scenie prezentującej nie, tylko siłowe zawody głównie.
To pochwal się może, jakie tam masz wyniki w wyciskaniu.
To znaczy się podnosiłem swoją masę ciała na ilość powtórzeń w Poznaniu w Hulku i zająłem trzecie miejsce.
A z jakim wynikiem?
Ważyłem wtedy 68 kg i podniosłem swoją masę ciała 25 razy. Teraz jestem w zdecydowanie lepszej formie.
To jak może wyglądał trening, który ma prowadzić do zwiększenia tej masy ciała, takiej proporcjonalnej?
To znaczy się głównie trenowałem siłowo, robiłem 4 treningi w tygodniu, w tym w środę robiłem typowo basen na rozluźnienie. No i poniedziałek poszczególne partie jak plecy, brzuch, we wtorek klatka z bicepsem, środa basen, czwartek nogi z brzuchem i w piątek robiłem barki z tricepsem. I do tego dołączałem, też biegałem raz w tygodniu.
Czyli trening cardio, tak?
Tak.
Czyli trening cardio generalnie był tylko po to, żeby ten metabolizm był nakręcony, żeby utrzymać tą tkankę tłuszczową na takim małym, niskim poziomie, tak?
Tak, tak. Dokładnie. I żeby budować masę mięśniową jak największą.
Dokładnie, żeby nie przeszkadzać w budowie. Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę.
I prosimy następną osobę, pana Przemysława Marciniaka. Prosimy o obrót bokiem. Prosimy prezentację tyłem i powrót do pozycji wyjściowej. A jury proszę o pytania. Pani Wioleta Pryłowska.
Bardzo ładna, symetryczna sylwetka. Bardzo mi się podoba. Mam pytanie, ile lat bez przerw trenowałeś i jaka kontuzja przeszkodziła ci w trenowaniu?
Czy ja trenowałem zupełnie inne sporty, także jiu-jitsu i alpinizm, więc zupełnie waga, chodziło o wagę bardzo niską, w ogóle zero masy, trening zupełnie innego typu. Ze względu na kontuzję lekarz zabronił mi wszystkich sportów dynamicznych i na siłowni ćwiczę od kwietnia. To było pierwsze wejście na siłownię.
Pierwsze wejście na siłownię rozumiemy w tym celu, żeby budować mięśnie. Czyli kiedy ono było?
Tak, tak, oczywiście.
Pierwsze wejście?
W kwietniu 2010. Wcześniej ćwiczyłem, ale mówię zupełnie pod innym kątem, żeby właśnie zbić masę mięśniową, żeby być jak najlżejszym, a jak najsilniejszym.
Jasne. Dziękuję bardzo.
A ja zapytam jeszcze o wiek, <laughs> mogę?
Tak, 35, w tym roku 36.
O, ja bym chciał się dowiedzieć, w jaki sposób spalił pan tkankę mięśniową. Przepraszam, tkankę tłuszczową.
Najpierw
<laughs>
tkankę tłuszczową, najpierw to była dieta ketogeniczna, potem rotacyjna, 5 dni niskich, jeden średni i jeden wysoki.
Rozumiem, czy stosował pan jakieś spalacze tłuszczów?
Tak, tak.
Aha, dobrze, dziękuję.
To wszystko, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.